trzydziestego lipca do regionalnej telewizji internetowej zadzwoniła kobieta z prośbą o rozgłos konkursu internetowego IDEE KAFFEE Challenge, w którym brał udział mieszkaniec Sztumu.
Tak, ale o to chodzi, żebyśmy wrzucili na stronę, tak?
Do zwycięstwa brakowało mu tylko dziewięćdziesięciu głosów, a linie miały zostać zamknięte za około godzinę.
Mhm.
Po udostępnieniu informacji reporter pojechał do pana Bartosza Mazerskiego, by towarzyszyć mu w ostatnich minutach głosowania.
Wielko ogłaszamy, że zwycięzcą drugiej edycji konkursu Korona Świata jest!
Dobry jesteś. Jest. No tak, normalnie Bartek, tak właśnie miało być.
Jest! Dziękuję wszystkim! Dzięki!
Jest to druga edycja konkursu. Dowiedziałem się poprzez zawody sportowe I D E Cafe regularnie jest na imprezach sportowych, takich dużych imprezach biegowych, ale nie tylko, kolarskich, no takich dużych imprezach sportowych. Także dowiedziałem się z zawodów.
E, a powie pan, z tego co czytałem, opisywał pan w swoim, na swoim opisie, że wycieczka, bieg, maraton na Antarktydę to jest marzenie życia.
Tak, no moim marzeniem jest zdobycie korony maratonów świata. Natomiast no, maraton na Antarktydzie jest takim kolejnym krokiem, także została mi Antarktyda, Australia i Ameryka Południowa. No i teraz no, spełnia się moje marzenie, aby pojechać na Antarktydę, także bardzo się z tego cieszę.
A powie pan, jak, jak wyglądało, jak wyglądała cała kwalifikacja, jeżeli chodzi o ten, o ten konkurs? Ile procent trzeba było mieć głosów? Ile tych głosów? Czy wie pan, ile było tych głosów? Bo ludzie też...
Znaczy tak, zgłoszenia, trzeba było wysłać taki formularz zgłoszeniowy do trzydziestego czerwca, czyli to była, dokładnie to pamiętam, niedziela, do godziny bodajże jedenastej czy dwunastej. Ja to zrobiłem chyba na piętnaście minut przed zamknięciem listy. No i później dostałem maila, że zostałem zakwalifikowany do finału, gdzie zostało zakwalifikowanych dziesięć projektów, w tym między innymi mój. No i od dwunastego lipca e, zaczęło się głosowanie internetowe, także, e, które trwało właśnie do wczoraj, do godziny dwunastej. Natomiast e, e, internauci głosowali i także później pięćdziesiąt procent miało do powiedzenia jury. I dzisiaj były o piętnastej oficjalne wyniki, no i którego zostałem zwycięzcą, z czego się niezmiernie cieszę.
A wie pan, ile osób głosowało?
To znaczy, no muszę powiedzieć, że ta końcówka, finisz był niesamowity.
Bo jeszcze na godzinę przed zamknięciem to mój projekt przegrywał prawie stoma głosami, ale no mówię, końcówka była niesamowita i, że tak powiem, portal społecznościowy Facebook, no tutaj masę ludzi po prostu powysyłało maile, linki, no i udało się wygrać. No, przy takiej ilości głosów nadesłanych, bo to było około siedmiu tysięcy, wygrałem tylko liczbą dwadzieścia jeden, także szczęśliwe oczko.
Niewielka różnica. No i też trzeba przyznać, że e, telewizja internetowa, portal e, regionalnej telewizji internetowej też się na pewno przyczynił do tego.
Bardzo niewielka. Oczywiście, dziękuję wszystkim, no przyczynił się do tego, nie chciałbym wymieniać, bo to mówię, chyba tysiące ludzi się do tego przyczyniło, także dziękuję rodzinie, znajomym, nieznajomym, biegaczom, sztumianom, portalowi Facebook, telewizji Malbork internetowej, także no, no wszystkim po prostu no dziękuję, także no.
A powie pan, e, nagroda, nagroda główna to wyjazd na Antarktydę, ale co się, co się składa jakby w wygranej, w nagrodzie?
To znaczy na przedsięwzięcie, na ten projekt jest kwota, no nie jest to tajemnicą, jest to trzydzieści tysięcy złotych, natomiast koszt na Antarktydę no jest jeszcze troszeczkę wyższy, także no na ten wyjazd składa się, no to jest pobyt tygodniowy na Antarktydzie, przelot z Chile na Antarktydę i z powrotem, i, no i oczywiście maraton, czyli, czyli to takie największe wyzwanie.
A ile tam na, na Antarktydzie?
No maraton czterdzieści dwa kilometry sto dziewięćdziesiąt pięć metrów.